Dobra, teraz nagrywam teraz tak w niedzielę. Szybki wstępik do filmu, który teraz właśnie będziecie oglądać. E, ogólnie to ja ten film nagrywałem w sobotę. W sobotę był event w Fortnite i teraz będziecie widzieć moją reakcję na mój event. E, no nie wiem, czy to będzie, czy... No, ale ogólnie Hollywood tym eventem był. No po prostu zobaczcie sa- zobaczycie sami. Tak, w tle odpaliłem paintballa, nie miałem pomysłu, co odpalić, żeby, nie po, żeby po prostu no, coś robić. Yy, więc na koniec tego wstępu zróbmy Michael Jacksona. Czekajcie. No kurde, ten wstęp będzie trwał. No Michael Jacksona mi zrób! Ty, oni to na... O! Tak robimy tutaj Michael Jacksona. Na koniec. No. I teraz, no, macie po prostu ogólnie taki wstępik. No to lecimy do filmu. Jeszcze raz, lecimy. I teraz już na serio lecimy do filmu. No witam. Witam, witam. To jest nagranie z eventu. Chcę mieć pamiątkę. Ja rozumiem, że na YouTubie będzie tego pełno, że tam Jacob, Manojowski, ee, Kepciowski, Lu... Ojeju, ty, aj, poszedł lok, spójrz. Tymczasem, pip, co nie? Ja rozumiem, że dwadzieścia sekund zostało, spójrz. Klikam klawisz i nic się nie dzieje.
Ja na ciebie nie skoczę, bo to jest, to nie skaczę.
E, e, o! Zabrzmiało siedem, sześć, później pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero!
Okej.
Koniec. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby być blisko tej rakiety. Będziemy blisko.
Dobra.
Ło!
To.
Odwaliło nas!
Nie.
Cała miejscówka w powietrze leci, czekaj! Co się dzieje?
Mm.
Przypono! Wywaliło mi! Wiedziałem, że to nie będzie dobry pomysł.
Ej, daj totemy.
Cała miejscówka wylatuje chyba w powietrze.
Bo, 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 bo piszę, że to jest nowe.
Czy ja dobrze słyszę, że... O! Teraz mi działa.
Tak.
Tom leci. Dobra, ja będę trzymał ten klawiszem.
Aha, dobra. Myślałem, że to jest co innego.
Ludzie, żebyście mieli widok. Ogólnie to nie jest mój pierwszy event. Ale jak wiecie, zrobię... Co? Meteor to leci, nie. Zrobiło znowu wyrwę.
A?
Kurde, niech ktoś usunie ten znacznik.
Jak?
Poczekajcie, tam mam randomy.
Jak?
Gdzie to jest roz...
Dałem.
To mi pokazuje. Halo.
Mi, poka- mi, mi pokazywało, że dałem.
O, weszło! Leci wyrwo. Ej, nieźle, ej, rakiety ciągle walą w jedną wyrwę.
Oho.
Eee, co się dzieje? Dobra. Jest nieźle. Eee, Okej, super, świetnie. Meteoryt tu wleciał! Eee, nie chcę, czekajcie, ja się odsunę.
Hmm? Hmm.
Ogólnie kamerka nakierowywuje was dobrze. O, o.
Musimy zrobić tą taktykę z płonącym.
Oj.
O nie, ty będziesz wodą.
Oj. Czy to koniec?
Ty wodą, ty wodą będziesz.
Nie wiemy. Eee, chyba tak. Po, po laserze widać. O, o! O Jezu. Ojeju. Wywaliło nas chyba wszystkich. Tak mi się coś wydaje. Cały rift. Meteory spada. O! Oj, oj. Czekajcie, patrzcie. Musimy to sklikać. Ogólnie jeszcze przed tym miałem jakieś sprawdzanie w ogóle głosu, coś, wszystko.
Sam się zmarnowałem.
Każą nam teraz patrzeć.
Ile serc?
Co? I to się zamienia!
Ile?
Ty, w różne rzeczy ten! Jej, to nam lecą na każdą miejscówkę, to się zamienia we wszystko.
Siedem? Aha.
Starcza? A we wszystko to się zamienia, w takosa wszystko.
Mi się kończą strzały. Mi się strzały kończą.
O kurde, odepchnęło nas. Eee, widzimy całą mapę. Mamy spojrzenie na całą mapę. Wszystko wciąga.
Elo.
Wszystko ciąga. Wszystko. Wszyściutko. Nie, ja nie chcę. Ja chcę jeszcze żyć. Całą mapę wciągam. Nas też przy tym. Kurde. Kurde, Battlebus'a wciągnęło, kurde. Kurczę. Battlebus'a... O, zostaliśmy spłaszczeni.
Nie mogę cię hitnąć.
Ryba, nie! Nie, nie zamykaj się!
Ja ci hitnąć nie...
Się zamknęło.
Jak gdybym cię hitnął, byś już nie żył.
Ej, mała kropeczka jest. Widzicie to?
Gdybym cię hitnął, nie żyłbyś.
Ej. Komentuję, no zniknęła. To... O, jak się wystraszył, jeju! Ile schiza! Jaka schiza! Ojeju, nie oglądajcie. Jeżeli macie epilepsję, to nie wiem, co to ja tutaj w tytule, że...
Nie, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj.
Danger.
Proszę, nie, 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 nie.
To, to, to twarz ryby, jeju!
Dobra.
Ja nie, nie wie, nigdy więcej takich schiz. Nigdy więcej. Co jest? Lama z Lego, bo właśnie, bo Lego mo, może będzie miał współpracę z Fortnite'em. Wchodzimy do świata Lego, ty! Do świata Lego!
Co jest?
Lecieliśmy. Animacje eventowskie. Ciowskie, eventowskie. Sima mordko. No co mnie uderzasz? Ile was tu? I więcej was tu nie było? Co? Jesteśmy fabrykami z Lego! Co jest?
O! Dobra! Ej, Lego ma współpracę! Współpraca z Lego normalnie, ty! Ej! Kto się tego spodziewał? Kto by się tego spodziewał? Legowska...
Co, Franek?
Legowska współpraca Fortnite!
Franek, rozproszyłeś mnie!
Co jest? Latamy na lotni normalnie? Z Lego?
Franek! Franek! Rozproszyłeś mnie i zginąłem!
I latamy normalnie na lotni. Miejscówka z Legosa. Już myślałem, że to koniec. Jak szybko!
Dobra.
Lecimy. Jesteśmy normalnie w launchpadzie jakimś.
Lata raz już drugi raz nie dam.
Z Legosa. Lamka! Siema!
Chyba, że chcesz.
O, to było na tym! To było na banerze ta lama, więc mogliśmy się też domyślić z kanału Lego na YouTubie. Ogólnie to wam polecam tam newsy oglądać od różnych YouTube.
Elytra P V P.
O, już się nie da spojrzę. Ojo, co tu się dzieje? Potworek, rozwala nam zameczek. Oj, źle. Ląduj! Lądujemy! Lądujemy! Lądujemy, lądujemy! Ej! Koniec Lego?
A ja to ci nie hitnąłem.
A ja myślałam, że współpraca i już takie współpraca, współpraca, patrzcie, współpraca. Wiecie, a to koniec Lego, co? Czyli nie możemy się nastawiać, że są współpraca. Przypsy i wściekli pewnie. Co nie? Tak obstawiam. O! O ja! Pamiętam te stare czasy!
No, teraz.
Jedź!
Teraz priorytetem jest nie spaść.
Puk, puk! Możesz jechać szybciej? Dobra, jedziemy!
No.
Jeszcze, że Fortnite dostosowuje do wszystkich skinów i mi to ogólnie chodzi na kompie.
Ja.
Już! Juk! Jaki Hollywood tu się dzieje? O!
Tak to ładnie wygląda.
A nie, nie musimy jechać. Możemy, nie musimy, co nie? O, nie, nie możemy. Nic nie możemy robić.
Wiem.
Możemy się jedynie... Jeju! Driftowy dopalacz! Jedziemy! Użyj silników! I wody, dobra. Ja nie mogę się teraz patrzeć, ale możemy czasami to robić. Uwaga! Wypadł ktoś poza tor. A nie mogę sterować! Powietrzny unik. Co to jest? Jedziemy po dachu!
Ach, jest.
Turbo. Jedziemy! Bo my jedziemy tym autem z doktora Strange'a w tych okolicach tych sezonów, jak coś.
Mam strzały widzę. No spoko, ja sobie poczekam. Ej, co to w ogóle jest ten?
W okolicach tych sezonów.
No,
Dobra, jesteśmy znowu w tym kosmosie. Nazwijmy to kosmosem.
Co, to to tak, tak?
Jak... Dobra, jesteśmy chyba na koncercie ostatecznie Eminensa.
To ja sobie poczekam.
Wezmę sobie kobłęby.
Ogólnie nie wiem, nie, nie znam się na Eminemie, więc dobra.
Au.
O, ucichła muzyka, już nie jest tak hollywoodzka jak wtedy. Ej, fajny ten event jak na razie. Cztery w ogóle! Skiny, jeden karpaczek.
Już gapa miałem. Ja już miałem jeść gapa.
Karpaczek też nie wie, kto to jest Eminem, jakby też nie ogląda.
Dajesz.
No i Eminem zjeżdżasz. E, Karpaczek też nie wie, co się dzieje.
Ej, oni mają taką samą anarchię piwnicy są na esie, tylko itemy są takie.
O, o super. Piosenka Eminema. Mam nadzieję, że nie dostanę prawa Polski.
Mam nadzieję, że on tutaj nie poleci teraz.
Chyba nie, co nie? Najwyżej po prostu się zrobi kaczki, kaczkowy dźwięk. Albo się dostanie te prawa autorskie. Co ja mam robić? Ale ze spacja!
Nie, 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 nie.
A! A!
Siemka, siemka.
A! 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 No kurde! O, to jest ciężkie! Ojej, muszę spację.
Nie mam miecza. Nie mam kilowa na
E, to jest ciężkie. Mi się kończy życie! Co mi się jak skończy mi się życie? Oj. O, oj, oj.
Hmm? Ile serc?
Mam nadzieję, że to nie tak, że ja sfailowałem i coś nie jest dobrze. Chyba tak miało być, co nie? Co on robi? No siema. Wiem, że ty byłeś w skinie, że to, to już nie Marshall, wiem.
Nie!
O, zmienił muzykę.
Dlaczego się Trident?
O, możemy tańczyć emoty! Lecimy!
Nie, Trident mi padł.
Rozwala nam całe miasto, typie! Popsułeś koncert! To w sumie ja nie umiem. To w sumie ja nie umiem te takie te różne inne.
Nacisnąłem! U.
To ja nie umiem. O, fire, super, świetnie. Lubię takie rapy. O, fajna piosenka. Jeżeli to jest piosenka Eminema, fajna. Mam szansę po raz drugi usłyszeć teraz Eminem. No cześć! No witam cię. No hej, jak tam życie? Cześć.
Nie.
Serio, jakby lagowało, ale to jest taki ziomek specjalny.
Gdybym się nie zniszczył.
We, weź, czekaj, odejmij mu tylko kill off.
Halo?
Oddam ci, oddam ci kill off. Masz, przeszłem z kilofem z eventem, sorry, że ci nie oddałem na początku.
To...
Ktoś sobie kupił światełko, widzę.
Gdzie mi te... Tego trójkę tego zniknęło?
Albo, aha, to są boty, no tak, zapomniałem, albo mi się po prostu... I znowu lecimy gdzieś.
Dobra. Tra... A, a, bo ty już dałeś.
Przecież to jest naj, najbardziej hollywoodzki event świata.
Okej. Akurat dałeś to, o czym myślę.
Okej, znowu teraz wychodzimy z tego portalu.
Mamy...
Znowu jesteśmy w kosmosie. O kurde, portal halloweenowy, szejkowy, bananowski i wakacjowski. W ogóle to jest sto dwadzieścia... A to jest...
Tutaj!
A bo to jest galaktyka tego świata! Ej, no mi nawet nie mów, że my sobie teraz możemy wrócić do portalu, jakiego chcemy. Trzy... Trzy minuty. To czekamy te trzy minuty. Jeżeli spróbuję wam to wyciąć, jeżeli nie, to, to nie.
No.
To będę dalej gadał. Okej, jak mamy te trzy minuty, możemy tutaj...
Ej, ktoś mi spami na M S G.
A co wy robicie? Super, gramy.
Jak twoja noc? Ktoś mi spami?
Co?
Noc jak? Ktoś mi spami na M S G, że zrobię darmowe konto na jakimś serwerze.
Dobrze. Ja mam, mama, teraz jest bardzo ważne wydarzenie, że więc to nagrywam, więc sorry, że nie trwa. A proszę Oskara, mama, żeby wyszedł, bo się rozłączyłem i sobie gadać. Tylko mama tak chwilę.
Halo? Halo?
Teraz się wyciszyłem, więc możesz na chwilę gadać.
Halo, on ci też wyciszył.
O, dobra, słyszę.
Halo? Znowu cię wyciszyło.
E, no, więc mamy jeszcze dwie minuty, poczekamy sobie. Dobra, może jakieś informacje. Ja to nazywam przyjść. Mam nadzieję, że ja nie dostanę praw autorskich. Jeżeli dostanę, jeżeli takie coś by wystąpiło, to po prostu zrobię łak, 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 łak. I będzie fajnie.
Ale jak ja cię proszę, to nie.
Eee, kolejna rzecz, jeżeli skipnąłeś film, może epilepsję, nie oglądaj tego dalej.
Czy ja się rozłączać?
Bo jak już było trochę hollywoodzko, nie polecam. Eee, kolejna rzecz, to może w przyszłości, nie mówię, że tak, ale może w przyszłości będę nagrywał y, grę jedną taką fajną, mi się podoba, ona się nazywa The Planet Crafter. Może w przyszłości nagramy. Może nie, nie miałem jej zamiaru nagrywać, ale sok kozacka, że tam. E, tu mamy też w ogóle świetlego, tu macie moją mychę. Macie moją mychę tutaj. Tu mamy, czyli gdzie jest ten Eminemowski świat? Ja chcę Eminemowski świat. Tu jest ten wakacyjny portal. Tu nie widać, tu nie widać. Tu jest, tak jak z przybliżenia bym zobaczył. To tam jest chyba halloweenowski. I tyle, i tyle możemy zobaczyć. czterdzieści cztery sekundy.
Informacja... Dobra, nie będę wam tego wycinał, bo macie różne informacje, więc nie będę wam tego wycinał.
Halo? Jakbyś kogoś słyszał, to... Tak.
trzydzieści sekund, ludzie.
Jakbyś kogoś słyszał, to Franek, bo nagrywa film na swój kanał.
Śmieszne jest to, że ja się chyba będę musiał dograć, jakby ogólnie osobny film.
Dobra, dawaj.
Jak to będzie działać, dlaczego nagrywam film, a nie live robię. Nieważne! Nieważne!
A czemu by nie?
Ważne, że mamy będzie na moim kanale film z eventem, więc jeżeli nie uda, jeżeli ten Manoje, Kepciu, Jacob i oni nie zrobią live'a, to macie u mnie i sobie obejście. Jedna sekunda! Zero! Aha. Serio, i to koniec! O! Wyjdź.